Cześć, z tej strony Miki i witam Was w pierwszym odcinku naszej kosmicznej megakampanii. Postanowiłem zrobić remaster pierwszych odcinków serii. Tamte odcinki zrobiłem dawno temu, no i uznałem je za nieaktualne. Co do samej serii, to będzie ona kontynuowana co wakacje. W tym roku planuję maksymalnie 5 odcinków. No dobra, ale o co tu właściwie chodzi? Serie typu megakampania zazwyczaj polegają na tworzeniu alternatywnego uniwersum, na przykład alternatywnej historii Polski, jak to zrobił Trashingmad, którym się zainspirowałem, tworząc tę serię, przechodząc przez kilka gier łączących się w jakiś sposób tematycznie. Dla przykładu gra o kosmosie, gra o ewolucji życia w kosmosie. Bazą naszej serii będzie teoria spiskowa, według której kosmici z gry Spore, zrobionej przez studia Maxis i EA, stworzyli ludzi z The Sims 4, gry tych samych studiów. Skąd taka teoria? Wskazuje na to chociażby podobieństwo języka Simów z The Sims 4 do mowy kosmitów tworzonych przez gracza w Spore. Zastanawiająca jest również obecność masy dziwnych stworzeń na planecie ludzi w Simsach, jak i samych kosmitów. Kosmiczna megakampania będzie obejmowała 4 etapy. Universe Sandbox, gdzie stworzymy układ gwiezdny cywilizacji kosmitów, starając się w miarę wiernie odtworzyć proces powstawania takich struktur. Spore, gdzie nasi kosmici wyewoluują podczas epok geologicznych, a może raczej X-logicznych, bo nie wiemy jeszcze, jak nasza planeta będzie się nazywać, przy ciągle zmieniającej się planecie. Cywilizacja 5, gdzie zajmiemy się alternatywną historią ludzkości stworzonej przez kosmitów, oraz The Sims 4, w którym przedstawię życie mieszkańców Ziemi, bacznie obserwowanej przez obcych. Oglądajcie. Droga Mleczna. 7 miliardów lat temu. To niegościnne miejsce. Kolejne pokolenie gwiazd odchodzi. Eksploduje niezidentyfikowana gwiazda. Cały jej system, jak i również ona, ulega dezintegracji. Z materiału, który został uwolniony, powstanie nowy układ gwiezdny. Miesiąc po kolapsie kolejny olbrzym wyrzuca swoją materię w przestrzeń. Powstała fala uderzeniowa doprowadza do gęstnienia materii w obrębie szczątek pierwszej gwiazdy. Tak właśnie katastrofa przyczynia się do powstania życia.
Tysiące lat później uformowała się protogwiazda. Jest ona kilkakroć razy większa od swojej ostatecznej formy i znacznie jaśniejsza. Wokół niej krąży dysk gazu i pyłu, budulec przyszłych planet, zwany dyskiem protoplanetarnym. Minie jeszcze około 10 milionów lat, zanim gwiazda pochłonie ten swoisty kokon. Wewnątrz chmury gazu i pyłu uformowały się zalążki planet, planetozymale. Nie osiągnęły one jeszcze imponujących rozmiarów, mają około 1/10 masy Ziemi, jednak z powodu ich dużej liczby mogą już względem siebie stanowić zagrożenie. Rozpoczyna się jeden z najburzliwszych etapów ich ewolucji. Nie wszystkie go przetrwają.